Witaj! Zapraszam Cię w piękną podróż z afirmacjami, które dla Ciebie przygotowałam. Nie musisz robić nic innego, tylko rozluźnij się i pozwól, by mój głos stał się Twoimi myślami. Słuchaj tych afirmacji przed snem lub w dowolnym momencie każdego dnia. Zachęcam Cię, abyś robiła to codziennie przez 21 dni i świadomie obserwowała, jaka zachodzi w Tobie zmiana. Po każdej wypowiedzianej przeze mnie afirmacji będziesz miała czas na powtórzenie jej w myślach lub na głos. A teraz włóż słuchawki, usiądź lub połóż się wygodnie albo wyjdź na spacer. Rozluźnij się i zaczynamy. Weź głęboki, długi wdech i powolny wydech. Rozluźnij ramiona, rozluźnij ręce, rozluźnij brzuch i pośladki. Pozwól nogom swobodnie opaść. Weź jeszcze jeden długi wdech i jeszcze dłuższy wydech. Poczuj, jak Twoje oczy stają się miękkie, jak rozluźnia się między brwiami miejsce. Poczuj, jak rozluźnia się Twoja szczęka, a czubek języka delikatnie i swobodnie opiera się o podniebienie.
Jesteś spokojna i rozluźniona. Twoje ciało jest całkowicie odprężone. Akceptuję pełnię sił witalnych i zdrowie w swoim ciele. Boska miłość wypełnia i uzdrawia całe moje ciało. Czuję się bezpiecznie i swobodnie w swoim ciele. Cenię moje ciało i dbam o nie. Jestem wdzięczna za doskonałe zdrowie i samopoczucie. Jestem zdrowa. Każdego dnia czuję się coraz lepiej. Kocham siebie i swoje ciało, dlatego otwieram się na doskonałe zdrowie. Przebaczam sobie, że niewłaściwie opiekowałam się swoim ciałem. Mam prawo do wspaniałego życia w zdrowiu, szczęściu i obfitości. Wybieram życie w zdrowiu i szczęściu. Z łatwością wybieram działania, które są dobre dla mego zdrowia. Otwieram się na cudowne, pełne uzdrowienie mojego ciała. Wszechświat mi sprzyja. Zdrowie jest naturalnym stanem mojego ciała i umysłu.